Cześć, z tej strony Noemi Lemańska. Chcę Wam dzisiaj przedstawić Focusrite Scarlett 4i4. Zapraszam. Jest to interfejs audio czwartej generacji, przeznaczony zarówno dla profesjonalistów, jak i amatorów, ale amatorów, którzy cenią sobie jakość dźwięku. Wspomniałam o amatorach, dlatego że jest to idealne urządzenie na start. Samodzielnie wysteruje poziom nagrania, a także zabezpieczy przed przesterowaniem. Urządzenie to posiada 4 wejścia liniowe, a także 2 mikrofonowe o wzmocnieniu 69 dB. Dzięki temu możemy tutaj podpiąć na przykład Shure SM7B. I jest to ukłon w stronę podcasterów, dlatego że podcasterzy bardzo lubią ten mikrofon, a potrzebuje on minimum 65 dB wzmocnienia, więc mamy jeszcze troszeczkę zapasu. A co zmieniło się względem poprzedniej serii? Mamy zwiększony zakres dynamiki do aż 120 dB, a także ulepszone wyjście słuchawkowe z możliwością regulacji dźwięku. Użytkownicy na pewno docenią komfort pracy podczas nagrywania ze względu na to, że pojawiły się przyciski na panelu przednim, co ułatwia wybór poszczególnych funkcji.
Co możemy nagrać przez interfejs? Możemy nagrać wokal, głos lektora, instrument, a także możemy nagrywać podcasty. Ja będę mówiła teraz do mikrofonu Sontronics Podcast Pro, który występuje w przeróżnych kolorach, przepięknych, od różowego po zielony. Ja akurat mam czerwony kolor, który pasuje mi idealnie do interfejsu.
I chciałabym Wam pokazać funkcję Auto Gain, którą możemy uaktywnić z pozycji interfejsu albo dedykowanego miksera, który jest w języku polskim. Ja teraz nacisnę funkcję Auto.
I mój głos będzie analizowany, będzie dostosowana głośność preampu do mojego głosu, tak żeby nie było żadnego przesteru. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, raz. I zobaczcie, wyskoczył komunikat, automatyczne wzmocnienie powiodło się, a więc tak mój głos brzmi po wysterowaniu. Raz, dwa, trzy, raz, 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 dwa, trzy. W interfejsie mamy funkcję R, która dodaje ciepła do naszego głosu. Nasz głos jest jaśniejszy. Zobaczcie, przycisnę raz. Pojawił się kolor zielony, dlatego że mamy dwie funkcje R. Pierwsza funkcja to jest to rozjaśnienie naszego głosu, natomiast druga funkcja, czyli kolor żółty, przycisnęłam drugi raz, jest kolor żółty, dodaje do naszego głosu ten efekt troszeczkę takiego przesteru, mamy troszkę więcej drive'u. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, raz, raz. Mój głos to taki bardziej alt, ale jeżeli będziecie nagrywać takie niższe głosy, męskie, basy, to zobaczycie, że zdecydowanie będziecie korzystać z tej żółtej funkcji R, dlatego że wtedy dźwięk staje się cieplejszy, bardziej nasycony.
Może zdarzyć się taka sytuacja, że rozmawiamy sobie z naszym rozmówcą, z naszym gościem Wysterujemy sobie gain. Nasz rozmówca na początku jest nieśmiały, mówi cichutko, ale później coraz bardziej się rozkręca. Albo przybliży się do mikrofonu, albo coś głośniej powie i zrobi się przester w naszym nagraniu.
I będzie to brzmiało tak. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. I mamy przester. Ale jest wbudowana w interfejs funkcja Save, którą teraz włączę, która będzie powodowała, że moje ciche mówienie, ale także przester, który teraz zrobię, zmniejszy się do właściwego poziomu, także już więcej nie będzie mój wokal przesterowany. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Zwróćcie uwagę, jak szybko skoczył poziom głośności z wysokiego na niski.
Zarówno funkcja Auto Gain, jak i Safe nie będą używane przez profesjonalistów, natomiast początkującym zdecydowanie pomoże.
Pokazałam Wam już, jak brzmi interfejs na mikrofonie dynamicznym, natomiast teraz chcę Wam pokazać, jak brzmi interfejs na mikrofonie pojemnościowym, który potrzebuje zasilania Phantom, czyli 48 V. Ja mam tutaj mikrofon Sontronics STC 2 Pack, dlatego że jest sprzedawany razem z kablem, razem z tym pięknym uchwytem, a także z popfiltrem. Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz. A teraz zaśpiewam to samo z włączoną funkcją R. Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz. A teraz zaśpiewam jeszcze raz to samo, ale z funkcją R drugą, czyli z włączonym drive'em. Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz. Przy okazji dodam, że jest to bardzo dobry mikrofon na start, dlatego że posiada tłumik minus 10, a także filtr dolnozaporowy. Mój wokal jest jasny i ten mikrofon również jest dosyć jasny. I posłuchajcie, jak teraz zabrzmi mój wokal po kompresji, po zmiksowaniu. I zaśpiewam jeszcze raz to samo. Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz.
Nagrywałam już na mikrofonie dynamicznym, na mikrofonie pojemnościowym w wersji takiej budżetowej, ale idealnej na start. A teraz mam przed sobą mikrofon już dosyć drogi, dedykowany do wokalu, do nagrywania wokalu. Jest to przepiękny mikrofon sprzedawany w walizce, w takim pięknym opakowaniu, zobaczcie, drewnianym, z koszyczkiem, który ma również swoje własne zasilanie, do którego musimy podpiąć kabel. I zobaczmy, jak teraz poradzi sobie z tym mikrofonem preamp w naszym interfejsie Focusrite.
Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz.
Sprawdźmy, jak zabrzmi na funkcji R.
Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz.
A teraz na drugiej funkcji R.
Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz.
A teraz zaśpiewam, skompresujemy, zmiksujemy wokal. Posłuchajcie.
Wierzę Ci na słowo, wierzę w to, co do mnie mówisz. Widziałem, jak to działa. Co rozpoczniesz, to dokończysz.
Interfejs posiada 4 wyjścia, a także wyjście i wejście MIDI, idealne do podłączenia syntezatora lub klawiatury sterującej. Ale jak możemy wykorzystać wyjścia? Możemy na przykład wysłać do drugiego pomieszczenia osobny miks, albo na koncercie możemy te wyjścia wykorzystać na przykład do loopów dwa wyjścia, do klika i do guide'a podpowiedzi i wtedy na pewno zespół się nie pomyli. Do interfejsu jest dodawane bardzo bogate oprogramowanie Ableton Live w wersji Lite, Addictive Keys, Addictive Drums, syntezatory, wzmacniacze gitarowe, efekty. Generalnie po zakupie od razu jesteśmy w stanie pracować. Nad potencjometrami znajdują się bardzo piękne, kolorowe wskaźniki LED i warto tutaj podkreślić, że dla tych, którzy lubią pracować mobilnie, interfejs współpracuje z iPadem. Focusrite Scarlett 4i4 to doskonałe narzędzie do wszelkiej pracy z dźwiękiem. Jego wszechstronność i mobilność powoduje, że może być wykorzystywany w każdych warunkach, a dodatkowy port USB pozwoli zasilić go chociażby z powerbanku. To wszystko na dziś. Dziękuję bardzo. Noemi Lemańska.